Trzeci raz w Lubinie, trzeci raz w tej hali, gala Fight Exclusive Night. Już po raz piętnasty w swojej historii organizuje galę mieszaną sportów walki, czyli M M A i K jeden. I jedno jest, myślę, że bardzo charakterystyczne dla F E N. Oprócz fajnych nazwisk, które znalazły się dzisiaj w karcie, przede wszystkim to, że każda gala Fight Exclusive Night to jest spora dawka emocji, takich nawet nie tylko już czysto sportowych. Każdy pojedynek niesie jakąś za sobą historię i każdy pojedynek rozpoczynany jest zawsze wielkim ogniem. Ja nigdy na Fenie się nie nudziłem i mam nadzieję, że Państwo zobaczą teraz, jak wygląda Fight Exclusive Night troszeczkę od kulis i również będą wspólnie z nami przeżywać te wszystkie emocje z halą w Lubinie. Wiesz, minuta, niech to potrwa sobie minutę. Mówiłem o tym, że gale Feny przyzwyczaiły nas do tego, że jest wielka dawka tych sportowych emocji w klatkoringu. Zawsze dzieje się dużo. Proszę, idealne podsumowanie, idealne potwierdzenie tego, co właśnie widzieliśmy. Zaczynamy od razu na gorąco od walki wieczoru, bo ja cały czas jestem tą walką wieczoru na maksa naładowany. Wierzbicki kontra Piszczak. Myślę, że nie ma lepszej reklamy polskiego kickboxingu i nie ma lepszej reklamy starć na zasadach K jeden w organizacji F E N niż ten pojedynek. Pięć rund absolutnej bijatyki, fenomenalnego pokazu naprawdę wszystkiego, co w sportach walki najważniejsze, czyli i techniki, i serca, szybkości, wytrzymałości i tak dalej, i tak dalej. Kłaniam się niziutko, panowie, bo to była naprawdę walka godna miana wieczoru. Zonti z Ricardo Nosilio. No, nie można nic tutaj za wiele powiedzieć o doświadczonym weteranie polskiej sceny M M A. Ricardo Nosilia absolutnie zdewastował nam Zontiego. Róża Gumienna mistrzynią po pięciu rundach mistrzynią K jeden w kategorii do sześćdziesięciu pięciu kilogramów pań, ale ustalmy, że nie był to pojedynek, który porwał. Bardzo solidny, toczony w jednym tempie e, jedno starcie. Szybciutko patrzę, kogo tutaj wyróżnić jeszcze. No Kamil Gniadek fantastycznie zaprezentował się na tak doświadczonego rywala, podając go skrętówką. Ja mówiłem w transmisji, jestem wielkim fanem wszelakich dźwigni na nogi, więc ode mnie wielki ukłon. Albert Odzimkowski już na początku pojedynku połamana ręka, a mimo wszystko przez trzy rundy oprawiał Sommerfelda, znakomicie pokazując przede wszystkim po raz kolejny spore wyrachowanie. Wracam szybko, no właśnie, Wojciech Kazieczko, Mateusz Dąbrowski, starcie, które otwierało nam galę i już to zwiastowało, że tutaj będzie naprawdę bardzo, bardzo gorąco. Świetny doping, mnóstwo kibiców, to wszystko, co powinno być na gali sportu walki. F E N po raz kolejny Ukłony, do zobaczenia na kolejnej gali. To jeszcze tylko na zakończenie oczywiście e, zapraszam wszystkich na łączy nas pasja kropka p l. E, oglądajcie, czytajcie to wszystko, bo tylu blogerów e, tak świetnych w jednym miejscu nie ma i wcale nie mówię o sobie. Także do zobaczenia na łączy nas pasja kropka p l. Regularnie odwiedzajcie naszą stronę.